O, cześć, witajcie. O, tu mam właśnie takie fajne trzynastą tom w kolekcji. Fajny odtwarzacz. To jest taki fajny odtwarzacz do muzyki, że wszędzie sobie można go wziąć. No. Tu jest na słuchawki, karta pamięci, fajnie. No, słuchaweczki tu się wkłada, tego, tu się tego przypina. O, gdzieś jak jedziesz, to tak se tu wkładasz. To jest taka zaczepka, że sobie można to właśnie wziąć. Gdzieś tak jak się jedzie gdzieś rowerem, to można sobie to przypiąć. Słuchaweczki, wszystko tu jest, radyjko, to jest dwa w jednym, no, wszystko. Albo można sobie słuchać radio, czy muzyki jakiejś popularnej, dobrej. Takie fajne, dobre, jakościowe. Fajne, o. No, małe, nieduże, wszędzie sobie można gdzieś to właśnie zabrać. To fajne takie do muzyki, no. Do tego są słuchaweczki. Gdzieś tak jak można sobie jechać rowerem, sobie to przypinasz i fajna, fajna taka dobra ciekawostka, no. Dosyć takie głośne, głośno odbiera, fajnie. Takie wytrzymałe, dobre.